Dzisiaj nowe źródło nasion, jedne z tych tańszych z Europy, a jest to sklep wysyłkowy francuski, który nazywa się cultivetarue. Jedne z tańszych, jedna paczuszka nasion, po 15, nawet 20 nasion, 2 euro, a przesyłka 5 euro i to jest poleconym. Zobaczcie, do mnie przyszło w ciągu 7 dni, czyli bardzo szybko i mają całkiem spory wybór różnych nasion, pomidorów i papryk. Zapraszam na film. Z tej strony zamówiłam 8 odmian pomidorów i 4 odmiany papryki, ale poszłam tam szukać odmiany kozuli, Kozula 134, bo to jest jedyne miejsce, jedyny sklep, w którym ta kozula jest dostępna. A dlaczego chciałam tą kozulę? No dlatego, że podobno smakuje jak ananas. Jest to pomidorek taki średni, zaraz Wam dokładnie opowiem. I podobno smak ma jak czysty ananas. I bardzo jestem tego ciekawa, czy u mnie też tak wyjdzie. A sklep sam w sobie wysyła w normalnej kopercie i tutaj nasionka są przyklejone do tego invoice'a. I jedna odmiana była darmowa, jedna odmiana koktajlówki i wszystkie te torebeczki mają zdjęcia odmian, ale zdjęcia Wam dodam, żebyście widzieli większe zdjęcie. A niektóre z tych odmian są całkiem niezwykłe i niespotykane gdzie indziej. Na przykład tradycyjne francuskie odmiany, takie wiecie, stare, prawie już zapomniane i które nie są uprawiane, a są bardzo dobre. I za chwilkę Wam dokładnie podam informacje na temat tych odmian. Na początek Kozula 134. Tutaj jest 2, 4, 6, 8, jest 15 nasionek i to jest jedna ze starszych odmian zebrane w 2020. Nie wiem, jak będą kiełkować, wszystkie inne są świeższe. No ale poza tym, że ma smak ananasa, jest to wysoko rosnący pomidor, 100-150 gram owoc waży. Jest to pomarańczowo-żółty w paseczki, w czerwone paseczki. Jest bardzo soczysty i bardzo plenny. Tyle z tej strony internetowej. Zobaczymy, czy w ogóle wzejdzie. To by było śmieszne, jak ten pomidor, który mnie sprowadził na tą stronę, w ogóle nie wzeszedł. <laughs> Śmiałabym się. W ogóle oficjalnie na tej stronie jest powiedziane, że nie wysyłają do UK i Stanów Zjednoczonych, ale wysyłają. Ja nie przeczytałam tej wiadomości, weszłam, żeby zapłacić, wybrałam kraj i wszystko poszło dobrze i bardzo szybko mi wysłali. Także nie wiem, dlaczego jest ta informacja jeszcze na tej stronie.
bo mnie pamiętam, że kiedyś wcześniej wchodziłam na tą stronę i zobaczyłam to i stwierdziłam, o szkoda, i nawet nie spróbowałam, ale z tego tylko wynika, że czasami trzeba próbować. Następną odmianą jest Dwarf, czyli karłowy pomidor z Dwarf Tomato Project, czyli z projektu pomidorów karłowych, o których Wam mówiłam w poprzednich filmach, a nazywa się Dwarf Wild Fred, czyli Dziki Fred. To jest Dziki Fred. I jest to odmiana Bruce'a Bradshawa z Australii. W ogóle ten Dwarf Tomato Project obejmował różne kraje, Amerykę, Australię, Europę, różni ludzie krzyżowali różne odmiany, a w tym przypadku skrzyżowano New Big Dwarf i The Carbon. Ma owoce ciemne, pyszne, o dymnym smaku. Następny karłowy pomidor, który zamówiłam, bo ma bardzo dobre recenzje smakowe i o plenności, jest Dwarf Almandine. I Dwarf Almandine także pochodzi z Dwarf Tomato Project, z linii Leggy, czyli Leggy to znaczy taki długi, wydłużony, o długich nogach. Stworzyła go Sherry Long z Australia i USA. Waga do 150 gram. Ciemne, różowe owoce w kształcie śliwki o zbalansowanym smaku. Bardzo plenny, ale jest późny i jest bardzo plenny później w sezonie. Ale myślę, że jeżeli będzie pod osłonami, to być może będzie w połowie sezonu owocował. Zobaczymy. Następną odmianą jest tradycyjna odmiana francuska, bardzo stara, a nazywa się Gros de Marais, co oznacza wielki z bagien. I podobno uprawiano go na bagnach w okolicach Reims. A jest to bardzo stara odmiana francuska, która pochodzi z Szampanii i która prawie znikła. I jest to pomidor wielkoowocowy do 800 gram. Jest bardzo smaczny i ma dużo owoców w jednym gronie, bo aż 5. Następna odmiana nazywa się Kiwanis albo Kiwanis, a ją sobie wybrałam ze względu na kolor ochry, jak możecie zgadnąć. I jest to nowa odmiana, ale dosyć rzadka, stworzona z krzyżówki Orange Queen i Black Cream, czyli wzięto pomidor pomarańczowy i taki ciemny, jak to Black Cream jest, ciemnoowocowy, brązowy, I stworzona była przez ogrodnika i członka stowarzyszenia Jardins de Kiwanis de Belgique, który ją tak nazwał. W 2014 roku podczas festiwalu pomidorów w Brukseli zaoferowano tą odmianę właśnie do właścicieli tej strony internetowej, o której mówię, i od tamtej pory ją uprawiają, czyli być może nie jest dostępna gdzie indziej, a jeżeli będzie smaczna, to będzie to jedyne miejsce, z której będzie można ją otrzymać. Pomidor ten, waga jest do 200 gram i ma piękny, rzadki kolor ochry. Soczysty miąższ, słodki i cytrusowy. Można też spotkać imię Kiwaniene, nazwę odmiany. Następna odmiana Sylvan Gome Yellow. Jak wiecie, albo może nie wiecie, jednym ze smaczniejszych pomidorów w zeszłym roku był Sylvan Gome czerwony, który uprawiałam. Był bardzo pyszny, o takim starym, staropomidorowym smaku, takim, wiecie, konkretnym. A to jest odmiana pochodząca z Ukrainy, ale żółta, pomarańczowa, żółta, żebrowana, mięsisty, słodki, owocowy, perfekcyjnie zbalansowany owoc do 500 gram. No jeżeli ta żółta odmiana smakuje tak jak ta czerwona, czy też różowa, nie pamiętam, to naprawdę będzie pyszna. Następna odmiana nazywa się Taste, czyli smak, a jest to odmiana Freda Hempela, który jest znanym hodowcą pomidorów, który krzyżuje odmiany w Stanach Zjednoczonych. Jest to jego nowa odmiana i on ma firmę czy stronę Artisan Seeds. Jest także żółty Taste. Ten jest czerwony albo raczej różowy, różowo-żółty w kształcie śliweczki i ma także paseczki. 60 gram, 6-8 owoców w gronie, jest wczesny, soczysty, ma egzotyczny smak i jest przeznaczony do jedzenia na surowo, czyli do bezpośredniego spożycia. Wtedy, wiecie, jest prawdopodobnie najsmaczniejszy. Odmiana tomato mango, czyli pomidor mango. I pomidor mango, no wiecie, ten kolor mnie zawsze przyciąga. Jest to bardzo rzadka odmiana z francuskiego regionu Val de Loire. Przepraszam za moją francuską wymowę, <laughs> ale nie znam francuskiego, tak staram się <laughs> coś powiedzieć, ale wiecie. Pomarańczowy, soczysty, bardzo miękki, słodki i pyszny i jest plenny do późnego sezonu. Odmianą, którą dostałam za darmo, jest odmiana Besser, a to chyba oznacza lepszy.
I jest to koktajlówka czerwona, okrągła i piszą, że ma niezwykły smak. Owocowy, lekko kwaśny, pomidor jest bardzo plenny. Na tej stronie są także ciekawe odmiany papryki, jak na przykład odmiana papryki Bagira. No, takiego koloru to jeszcze w papryce nie widziałam. Jest to wczesna odmiana pochodząca z Rosji. Jak wiecie, ja poluję na odmiany wczesne. Jest to bardzo mało znana odmiana, a jednocześnie wspaniała, tak piszą. Owoce mają matową skórkę i są prążkowane zielenią i fioletem, a później zmieniają kolor na czerwono-fioletowy i czerwony. Ma gruby miąższ, słodki, soczysty, owocowy i jest bardzo plenna. Ta papryka jest jedyna w swoim rodzaju, tak myślę. I następna także ma swoje zalety, a nazywa się Cockatoo. Jest to jedna z tych papryk o wydłużonym kształcie. Ma duże owoce do 20 cm długości, ciemnoczerwone w czarne paski. Ma gruby i bardzo słodki miąższ. Jest średnio wczesna, owocuje w połowie sezonu. Wybrałam ją ze względu na <laughs> smak i wygląd, bo nie jest wczesna, no ale jest, no tak mnie, wiecie, przyciągnęła troszkę. Następną odmianę bardzo dobrze znacie, a jest to Marta Polka, żółta papryka blokowa, ale ja niestety nie mam dostępu do polskich sklepów, bo one nie wysyłają do UK, no i nie mogę sobie zakupić polskich papryk, nie jadąc do Polski, a w tym momencie nie mogę jechać do Polski. Jest to żółta, słodka papryka, plenna, wczesna, owocuje przez cały sezon i jest odporna na choroby. Na pewno znacie tę odmianę, więc powiedzcie mi, co o niej wiecie, czy jest warta uprawy, bo mam dwie ulubione polskie papryki z zeszłego roku, a jest to Etiuda i Wilma. Obie są takie pomarańczowe i prawdopodobnie będę wybierać pomiędzy nimi, albo zrobię po jednym krzaku z jednej odmiany. Następną odmianą jest Rosy Cheeks i jest to raczej mniejsza, taka stożkowa papryka, ale jest bardzo plenna, jest pachnąca i smaczna, ma grube, soczyste ścianki i jest wczesna. Rosy Cheeks wygląda bardzo ładnie i prawdopodobnie ją wypróbuję. A z innych nowości to zakupiłam sobie takie jakby wiertło do ziemi, bo będziemy stawiać szklarnię i ta szklarnia ma takie jakby nogi, kotwice, które muszą być zakopane do 40 cm w ziemi, a w naszym ogródku ta ziemia jest dosyć twarda. Wygląda to tak.
Podłącza się to do wiertarki tutaj i po prostu wierci się dziury w ziemi i wtedy można coś tą w ziemię posadzić albo w moim przypadku szklarnię. Także powiedzcie mi, co myślicie, czy moja wiertarka o mocy 18 V da radę tym kręcić i zobaczymy. Na razie jest bardzo zimno i wietrznie, także czekamy na razie na lepszą pogodę. A Was wszystkich pozdrawiam, zapraszam na kolejny odcinek i cześć!